Jeżeli chodzi o turecką gospodarkę, no to tutaj są zarówno takie pozytywne czynniki wspierające jej perspektywę w długim terminie, jak i liczne czynniki ryzyka. Po stronie tych pozytywnych czynników warto przede wszystkim wskazać strukturę demograficzną, czyli bardzo młode i liczne społeczeństwo. Z drugiej strony wśród czynników ryzyka należy przede wszystkim wskazać ryzyko geopolityczne, czyli umiejscowienie Turcji, napięcia w Syrii. Ponadto ryzyko polityczne już wskazywane w związku ze zmianami, no, z sytuacją polityczną, ze wspomnianym zamachem stanu i z próbami wzmacniania władzy przez prezydenta. Jeżeli chodzi o takie bezpośrednie skutki ryzyka geopolitycznego, to już obserwujemy odpływ turystów z Turcji. Rok do roku on przekroczył 30%. Co ciekawe jednak nie wpływa to bardzo istotnie póki co na dynamikę PKB w Turcji, bowiem ta dynamika utrzymuje się obecnie na wysokim poziomie, wspierana jest przez popyt wewnętrzny. Co ciekawe, ten popyt wewnętrzny w dużej mierze napędzają migranci, którzy odstraszają turystów, także gdzieś tam ta przestrzeń została zapełniona, w związku z tym no, w dalszym ciągu turecka gospodarka rozwija się w dość wysokim tempie. Warto również spojrzeć na wyceny tureckich spółek, które są obecnie dosyć atrakcyjne. Można uznać, że one są na poziomach przy kilkuletnich minimach, co mogłoby oznaczać, że w dłuższej perspektywie, jeżeli ustabilizowałaby się sytuacja polityczna i geopolityczna, stałyby się one atrakcyjnym aktywem. Natomiast należy uwzględnić bardzo wysokie obecnie ryzyko związane z tym rynkiem. Jeżeli chodzi o przełożenie na inne rynki, no to warto tutaj podkreślić, że zaraz po informacji o zamachu stanu, w momencie kiedy tureckie aktywa traciły na wartości, wtedy obserwowaliśmy przesunięcie kapitału do Polski, czyli do kraju z tego samego koszyka co Turcja, co oznacza, że inwestorzy nie chcieli całkowicie wycofywać się z regionu, tylko zmieniali alokacje, przesuwając swoje środki dla Polski. Także wzrost ryzyka związanego z Turcją niekoniecznie oznacza negatywne skutki dla polskich aktywów. Tutaj jest szansa na to, że Nawet przy wzmożonej zmienności i podwyższonym ryzyku w Turcji polskie aktywa będą dzięki takiej sytuacji zyskiwać na wartości. Jeżeli chodzi o globalne skutki, no to tutaj przede wszystkim wydarzenia w Turcji wpisują się w jakąś taką niepewność polityczną, która przechodzi przez cały świat i wpisuje się właśnie takie ryzyko polityczne, geopolityczne, które dla rynków, dla notowań aktywów w dłuższym terminie no, tworzy jakieś niebezpieczeństwo, ale póki co jakoś istotnie światowe władze do tego ryzyka się nie odnoszą. Tutaj jako przykład można podać fakt, że na zakończonym szczycie G20, ostatnio zakończonym, w takim końcowym komunikacie nie odniesiono się do wydarzeń w Turcji, co pokazuje, że no, póki co nie są one jeszcze takim kluczowym czynnikiem dla globalnej gospodarki, dla tych największych światowych gospodarek.